Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj nie inaczej jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością, ale motocykl, który zaraz Wam pokażę, to tak naprawdę nie jest wcale taki zwykły motocykl. To jest tak naprawdę, myślę, że kwintesencja tego, dlaczego robimy w MotoRW to, co robimy, czyli dlaczego motocykle są na tych dywanikach, a nie jakikolwiek inny produkt handlowy. Oczywiście oprócz tego, że sami jaramy się motocyklami, to tak naprawdę świadomość, że tam na dywanie stoi motocykl, gdzie myślę, że śmiało bym się zaryzykował stwierdzenie, że 99% z Was chciałoby mieć u siebie, a my taki motocykl mamy na dywanie, nie możemy Wam go prezentować. Naprawdę jara mnie najbardziej. No bo zobaczcie sami, Honda Shadow 125, tak naprawdę motocykl, którego chyba nikomu nie trzeba z Was przedstawiać, ale dla takich egzemplarzy właśnie sprzedajemy motocykle i sami zobaczycie zaraz, co udało nam się dla Was dorwać i dlaczego uważam, że ten motocykl już niedługo trafi do któregoś z Was. Usiądźcie sobie wygodnie i zapraszam Was na krótką prezentację. Zobaczcie sami. Honda VT 125 model Shadow. No i słuchajcie, powiem tak na wstępie, że dla wszystkich tych, którzy nie lubią takiego słodkopierdzenia i chwalenia tych wszystkich motocykli, no to od razu możecie opuścić ten filmik, bo tutaj chwalenia będzie dużo. Ale tego chwalenia będzie dużo, bo uważam, że takie motocykle chwalić trzeba, bo rzeczywiście internet jest pełen igiełek i generalnie przeglądając oferty nie ma brzydkich motocykli. Wszystkie w internecie są ładne, wszystkie są oczywiście po serwisie i wszystkie są lalki, ale uważam, że tak naprawdę te prawdziwe perełki, te prawdziwe fajne motocykle trzeba chwalić i trzeba o nich mówić dużo. Trzeba też niestety wspominać o tym, że to są motocykle strasznie drogie, bo takie też są i żeby w ogóle dostać taki motocykl, to trzeba się naprawdę mocno nagimnastykować, ale takie motocykle udaje nam się jeszcze znajdować i uważam, że co najmniej kilka razy w roku dorwiemy jakiś taki naprawdę szatańsko utrzymany egzemplarz, który cieszy się naprawdę wieloma aspektami, o których zaraz tutaj powiem, za który oczywiście trzeba dużą kwotę zapłacić. Pomijam, że 125 w ogóle są ekstremalnie drogie teraz, zresztą sami pewnie to zauważyliście, ale Honda Shadow to już jest w ogóle fenomen, ale niestety ona droga jest co roku i ona co roku jest droższa i to jest najważniejsze, że ten motocykl oczywiście teraz będzie ból wydając pieniądze, żeby go w domu mieć, ale jeżeli będziemy go sprzedawać za rok, 2, 3 czy 5, to ten motocykl będzie jeszcze droższy i my to już widzimy od jakichś co najmniej 7 lat, że one co roku już tańsze nie są, one są tylko i wyłącznie droższe i to o wiele droższe, no bo niestety te ładne egzemplarze po prostu muszą się cenić, a te brzydkie będą wypadały z obiegu i będzie ich po prostu coraz mniej. Skupmy się na rzeczy. Od początku, MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę już od paru dobrych lat staramy się ten poziom trzymać jak najwyżej i żeby te nasze motocykle, które tutaj stoją, rzeczywiście były może jedne z droższych, ale żebym ja się nigdy za nie nie musiał wstydzić, żeby to były pewniaki, żeby to były motocykle bezwypadkowe, z fajnymi przebiegami i rzeczywiście tak też myślę, że jest. Na pierwszy rzut oka pewnie wydaje Wam się, że to jest zwykła Honda Shadow, w ogóle jeszcze nie ma żadnych dodatków, no to co tu w niej specjalnego, czemu ten chłop tak dużo o niej gada. No i może przejdę od razu do rzeczy, Wtedy może chętniej będziecie słuchać reszty, co mam do powiedzenia, bo w tym przypadku jest o czym gadać. Słuchajcie, przekręcam Wam kluczyk. 2287 km przebiegu. No i myślę, że to jest cały powód zamieszania. To jest powód, dla którego ten motocykl jest według mnie tak bardzo wart uwagi. Ale dobra, pierwsza rzecz. Motocykl bezwypadkowy. To, że jest bezwypadkowy, napiszę Wam na fakturze, to jest oczywiście jedna rzecz. Druga rzecz to jest motocykl, który oczywiście jest cały w oryginale. I tutaj, jak mówię, cały w oryginale, to jest praktycznie calutki, oprócz tego, że ma nowe dwie świece, trochę pewnie nowego paliwa w zbiorniku i nowy filtr oleju, tak samo olej. No to to jest cały oryginalny motocykl od nowości. Czyli tak jak go, że tak powiem, stworzyli w fabryce Montesa, tak też jest do dzisiaj. Przedni błotnik oryginał. Oczywiście to, że jest oryginał, to raz, ale zobaczcie gdzieś tam w międzyczasie, jak to jest zachowane. Tak jak na przykład przedni błotnik, zobaczcie, oryginalny czarny lakier, do tego nawet jeszcze oryginalna nalepka w salonie, w którym została ona kupiona w 2007 roku. Tak samo zbiornik paliwa, zobaczcie, czarny, piękny, praktycznie bez skazy, mieni się niesamowicie, naprawdę bardzo ładny lakier. To też jest ważne, że po tylu latach czasem co z tego, że jest oryginalny lakier, jak on jest już po prostu wypłowiały i brzydki, tak tutaj macie 100% oryginał i macie świecący, świetny lakier. Zobaczcie, także oryginalne tutaj naklejki na zbiorniku paliwa. Oczywiście te boczne kapki, tylny błotnik tak samo, wszystko seria od nowości. Więc bezwypadkowy to jest zdecydowanie w takim pełnym tego słowa znaczeniu. Oczywiście rama, zawieszenie, koło, to wszystko jest w serii, nic nie prostowane, nic nie dłubane. Zobaczcie, tutaj Wam dam także zbliżenie na tabliczkę znamionową. Dam Wam tutaj też zbliżenie na numer WIN. Oczywiście WIN w taki całkowity macie także zamieszczony w internecie w ogłoszeniu na Otomoto, więc tam też sobie można zawsze zerknąć. No więc pierwsza rzecz, motocykl bezwypadkowy i tutaj nie ma słów do podważenia. Możecie sobie to sprawdzać, jakkolwiek sobie życzycie. Ten motocykl jest całkowicie bezwypadkowy, na żadną stronę nigdy nie leżał. Druga rzecz, motocykl właśnie o takim niskim przebiegu. Słuchajcie, 2000 km, 2200 od nowości po tylu latach, jak na Honda Shadow, myślę, że to jest baja. I tutaj śmiało bym ten motocykl porównywał do nowego, oczywiście takiego leżaka, który przeleżakował przez jakiś ten czas, no ale to będzie 100% autentyczny przebieg, to także Wam napiszemy na fakturze. Co więcej, ten motocykl pod takim względem zachowania i też myślę, że to jest fajny dowód przebiegu. Ten motocykl ma oryginalny komplet opon od nowości. Jest na Bridgestone'ach, tak jak sobie taka Shadowka wychodziła od nowości. Tak samo tył, jak i przód. No i słuchajcie, to co jest niesamowicie też istotne. Fakt faktem, my sami też prowadzimy serwis motocyklowy, więc wiemy, jak takie opony oceniać i wiemy też, co znaczy tyluletnia opona w motocyklu. Ale powiem Wam szczerze, gdybym ten motocykl kupił osobiście, to naprawdę te opony bym zostawił. Dlaczego? Pierwsza rzecz naprawdę i też dlaczego też my je zostawiliśmy. Motocykl z tak niskim przebiegiem, no aż głupio by było, gdyby miał nowy komplet opon, gdzie te naprawdę są fajne. Więc pierwsza rzecz, motocykl widać po tych oponach, że skoro one są oryginalne, tam 2006 rok końcówka, no to To już świadczy delikatnie o przebiegu, ale dwa, te opony nie są ani sparciałe, ani nie są spękane, w żadnym miejscu nie widać żadnego rozwarstwienia, pod palcem naprawdę są miękkie, więc powiem Wam tak, moim zdaniem ten motocykl raz, że służy do takiej jazdy weekendowej, więc ja bym to opony zostawił, bo i tak tutaj nie jest taki gatunek motocykla, żeby się kłaść na kolano. Moim zdaniem ona normalnie w warunkach każdych będzie się tej drogi trzymała. Oczywiście pewnie nie tak jak nowa, ale dla samego faktu tej bezwypadkowości, tego oryginału bym te opony zostawił, bo naprawdę nie są złe. Oczywiście kasę zawsze można wydać, jeżeli będziecie sobie życzyć, nie ma problemu, Wam ten komplet opon wymienimy na nówki, ale myślę, że w tym przypadku naprawdę warto je zostawić i też jakby nie będzie to kosztem czegoś, bo moim zdaniem to wciąż są fajne opony, które przy takich przebiegach typu 1000 czy 2000 rocznie śmiało powinny się nadać, jeżeli nie będziemy jeździć, nie wiem, w jakichś mocno, mocno deszczowych warunkach albo nie będziemy się kłaść na kolano na winklach. Myślę, że jak najbardziej w zupełności do zostawienia. Też z tego powodu, że po prostu widać po nich, że nie są złe, bo ja już nieraz widziałem oponę, która miała 3 lata raptem, a już była spękana, jakaś tam rozwarstwiona, takie schodki się na niej czasem robią. Tak tutaj jest naprawdę luks, więc myślę, że w super warunkach to ktoś ten motocykl trzymał. No ale jakoś tam przy przebiegu, oczywiście oprócz tego, że ten przebieg także napiszemy na fakturze, więc jesteśmy tego pewni, to dwa, mamy do motocykla parę fajnych dokumentów. Coś, o czym jeszcze zaraz powiem, wyostrzyło, że motocykl jest sprowadzony z Austrii. Słuchajcie, my już tak mocno wertujemy za takimi lalkami, że po całej Europie takich motocykli szukamy. Ten motocykl jest sprowadzony z Austrii. Oczywiście tym się nie macie co martwić, bo rzeczywiście jakby z reguły to się motocykl sprowadza z Niemiec i z Francji, co najwyżej z Anglii i gdzieś tam świat o innych nie słyszał, gdzieś tam jakieś USA i Szwajcaria, ale z innych krajów europejskich także da się sprowadzać motocykle i to jest po naszej stronie. My robimy Wam kompletną dokumentację do rejestracji, czyli Wy idziecie prosto z taką teczuszką, którą Wam dajemy do Wydziału Komunikacji, tam płacicie 120 zł za rejestrację, po wyjściu ubezpieczenie i koniec, nic Was więcej nie obchodzi. Czyli my robimy tłumaczenie dokumentów, my robimy pierwsze badanie techniczne, tak naprawdę Wy dostajecie wszyściutko na gotowo. Oczywiście do tego jest nasza faktura sprzedaży pełna, czyli my wystawiamy fakturkę, jakieś tam oświadczenie importera, że ja go przywiozłem do Polski, wpisy do ewidencji, wszystko co trzeba to robimy my, więc wy się tym totalnie nie musicie stresować. No ale to co jest ciekawe, oczywiście oprócz tego, że jest oryginalna instrukcja obsługi w 3 językach, do tego jest książeczka serwisowa z Hondy. Ostatni serwis był na 1000 km i to właściwie był też pierwszy serwis, bo następny już jest w Hondzie przewidziany na 6000, a na tą chwilę motocykl ma przejechane 2, więc jakby w książce serwisowej jest tylko jeden serwis na 1000. Ale mamy też jeszcze jakieś takie fajne dwa dokumenty, to są takie wyciągi z badań technicznych. No i zobaczcie, to jest co najwyżej fajne potwierdzenie, że ten motocykl w 2009 roku miał 434 km przebiegu, a potem miał jeszcze w 2013 2259. I to, co jest ciekawe, to po 2013 roku ten motocykl został czasowo wyrejestrowany, czyli tam mają też taki fajny przepis, że oni już sobie mogą czasowo wyrejestrować pojazd I wtedy nie muszą płacić ubezpieczenia, nie muszą płacić, robić przeglądów, nie muszą płacić opłat drogowych i dzięki temu myślę, że tylko i wyłącznie udaje się tam znajdować, czy w ogóle we wszystkich krajach europejskich, czy tam we wszystkich, no w Niemczech też jest taka opcja, gdzie te motocykle jak nie mają tam tablic, no to po prostu oni na nich nie jeżdżą, chowają sobie gdzieś po garażach, po kocach, przykrywają magicznym kocykiem i te motocykle potem po wielu latach są wyciągane i się okazuje, że mają mały przebieg. No w Polsce tak się z reguły nie dzieje, bo każdy, kto już sobie taki motocykl w garażu ma, musi płacić to ubezpieczenie, musi robić ten przegląd. No i wtedy jak już jest to wszystko zrobione, no to po prostu aż głupio nie jeździć, więc raz na jakiś czas każdy taki motocykl przepala i jeździ, no i wtedy te przebiegi się nakręcają, dlatego też takich przebiegów dużych nie ma, w sensie takich małych nie ma, a tam jeszcze się udaje to zrobić. Więc od 2013, od 2014 właściwie ten motocykl już nie jeździł, stał sobie tylko i koniec, kropka. Dlatego też udało się tylko i wyłącznie taki przebieg fajny uzyskać. No ale dobra, skoro jest taki niski przebieg i on ten tak długo nie jeździł, no to jak on może być sprawny? No i właśnie otóż za sprawą tego, że my do motocykla także dajemy taką książeczkę naszą serwisową, gdzie jest wszystko rozpisane, co my przy tym motocyklu zrobiliśmy, żeby on teraz był w 100% sprawny. No i myślę, że tutaj wleciał taki standardowy pakiet i wierzcie mi, że tu wiele nie było trzeba. Serwis olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku zalany teraz jest Motulem. Mimo że co ciekawe, stary olej był normalnie złociutki, no bo jednak po 2000 nie zdążył się, że tak powiem, zczernić, więc złociutki, fajny olej, no ale stary, więc trzeba było go wymienić. Nowy olej, Motul 10W40, nowy filtr oleju, dwie nowe świece, sprawdzenie filtra powietrza, który był luksusowy, więc go zostawiliśmy, kontrolę, czyszczenie ze starego paliwa zbiornika, tak samo i gaźników. Teraz macie nówkę, sztukę paliwa 9.8, do tego gaźniki super ładnie pracują, nowy płyn hamulcowy z przodu, czyszczenie z regulacją napędu i tyle. Słuchajcie, a jeszcze wymieniona bateria. Oprócz tego to jest naprawdę cały oryginalny motocykl i nic tu więcej nie trzeba robić. Czyli tarcza przód oryginał, tylny bęben oryginał, klocki przód oryginał w super stanie. Zawieszenie to też jest mega ciekawe i wierzcie mi, że zawieszenie jest suche, oryginalne uszczelniacze zostały na miejscu, olejowe, przeciwpyłowe, ładne, nie jest tutaj, nie są jakieś, nie wiem, rozwarstwione, tak jak to czasem bywa, więc normalnie ładny uszczelniacz trzyma, wszystko jest z nim w porządku. Pełne oświetlenie, jak najbardziej sprawny gra. No i motocykl ładnie chodzi, ładnie pracuje, ładnie się wkręca w obroty, ładnie z nich schodzi. Więc nic mu więcej, uwierzcie mi, nie trzeba. Motocykl gotowy do drogi, aby go zarejestrować i jeździć. Chociaż też uważam, że jako taki temat stricte inwestycyjny, chociaż to się może wydawać teraz abstrakcją, że jak można na 125 traktować jako taki temat inwestycyjny, ale wierzcie mi, że on już tańszy nigdy nie będzie i nawet gdyby miał go po prostu mieć dla samego trzymania w garażu, to można taki motocykl sobie także trzymać i myślę, że jest to całkiem fajna lokata kapitału. Nawet może jeżeli nie zarobkowo, no to ten motocykl po prostu nigdy tańszy już nie będzie.
No i co to więcej wam powiedzieć, słuchajcie, myślę, że to trzeba zrobić tak, zapraszam was serdecznie do nas do Żarnowa, zobaczcie sobie ten motocykl na żywo, potwierdzi wam się wszystko to, co wam mówię, że to jest po prostu lala i ciężko wam się będzie do czegokolwiek doczepić. Myślę, że w ogóle tak w skrócie, obchodząc cały motocykl, tutaj nie ma słowa zająknięcia, jedyne co, no to tu w jednym miejscu no jakby osłonie wydechu jest taki delikatny jakby ubytek chromu, ale to jest jedyne miejsce, cały motocykl generalnie jest bez zarzutu, się nie ma do czego po prostu przyczepić. No więc zapraszam Was serdecznie do nas. Zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli też przymierzyć się do tego, jak pogoda pozwoli, to i przyjechać, więc zapraszam Was serdecznie. No ale pamiętajcie, że możecie też zamówić sobie taki motocykl pod swój dom. Myślę, że tutaj śmiało na pewniaka możecie to zamawiać i nie będzie rozczarowania. Ale tak właściwie to działa tak, że płacicie nam z góry tylko za sam koszt transportu. Czyli dzwonicie do nas, mówicie skąd jesteście, my Wam transport tej maszyny wyceniamy przez telefon. No i tak naprawdę z góry płacicie tylko za sam koszt dowozu, całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem. Jak Wam się ten motocykl spodoba, a wierzę, że nie ma prawa tutaj być inaczej. Więc no, ale tak czy inaczej macie jakąś tam furtkę wyjścia. Gorąco zapraszam też do takiej możliwości. My już się wyspecjalizowaliśmy w transporcie tych motocykli do Was, więc przywożąc Wam taką maszynę, ja sam też chcę mieć takie motocykle, że po prostu jadę i nie wstydzę się za to. Wiem, że Wam się ten motocykl spodoba i że będzie tak, jak być powinno. Więc zapraszam Was do tego serdecznie. Możecie kupić ten motocykl także na raty. Tutaj także jest jakaś możliwość. Dzwońcie, pytajcie, przekierujemy Was dalej. No i jeszcze tak na szybko. Wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Możecie też nas kojarzyć z takiej serii filmów na YouTubie do Odciny TV. Tam też cała masa takiej motocyklowej zajawki, bo my sami też, jak Wam wspomniałem, na motocyklach jeździmy, więc lubimy coś, że tak powiem, trochę tego szaleństwa też zaznać, więc zapraszam tam serdecznie. No a teraz już chyba nie ma co przedłużać, słuchajcie, przekręcam kluczyk. No, ważna rzecz, jeszcze wam tylko wspomnę, <laughs> zanim ten kluczyk przekręcę. To jest motocykl z rocznika 2007, czyli praktycznie ostatni wypust Shadowa. I oni je produkowali do 2007 roku, do końca roku, gdzie zdarzają się w internecie jeszcze jakieś tam egzemplarze z 2008, ale to tak naprawdę to jest pierwsza rejestracja, a produkcja z 2007, więc to jest praktycznie ostatni wypust motocykla. Co ciekawe, w tym przypadku to będzie siódmy w siódmym, czyli to nie jest jakiś tam, nie wiem, piąty rok, ale pierwsza rejestracja w siódmym, bo normalnie mamy do motocykla homologację, czyli taki jakby pierwszy kwitek, gdzie motocykl wyszedł jako nowy i tu macie datę 25 września 7 roku i to jest dokładnie dzień, kiedy on zjechał z taśmy produkcyjnej, więc można powiedzieć, że to jest najnowszy Shadow, jaki by tylko był. I powiem Wam tak szczerze, bez jakiegoś gadania, rzeczywiście ten motocykl jest drogi, ale uwierzcie mi, że gdyby się okazało, że nagle takiego Shadowa można kupić nowego w salonie Hondy i choćby on miał kosztować 35 tysięcy, to jestem pewien, że wielu by się z Was znalazło, którzy by po prostu chcieli kupić tę maszynę, wejść do salonu, zapłacić gotówę i odebrać nówkę sztuka Shadowa, którego po prostu już się nigdzie nie da dostać. Więc tutaj uważam, że to i tak jest całkiem, może nie okazja cenowa, ale na pewno okazja, jeżeli chodzi o sam egzemplarz, bo takich motocykli z takim przebiegiem praktycznie nie ma.
No i chyba już powiedziałem wszystko, co miałem do powiedzenia. Myślę, że więcej tutaj dodawać nie trzeba. Przekręcam kluczyk, klikam zapłon. No i posłuchajcie sami. No i zobaczcie sami. Jednak motocykl z silnikiem w układzie V zawsze będą pracować delikatnie inaczej. Fajny, klimatyczny brzmienie silnika, oczywiście fabryczny tłumik. Co ciekawe, fabryczny tłumik ma tutaj też taką oryginalną zwężkę, po której wyjęciu, tam trzeba roznitować takie trzy śrubki, po której wyjęciu jest troszeczkę bardziej basowy pomruk, więc tutaj także jest jakieś tam pole do popisu. No ale przede wszystkim tutaj rozchodzi się o tą fajną pracę silnika. Sprawdzimy sobie w międzyczasie oświetlenie. Zobaczcie, światło krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, kierunkowskaz lewy, kierunkowskaz prawy. Jedźmy na tył. Lewa strona. Pozycja z tyłu, podświetlenie rejestracji. Wskaźnik luzu, światło stopu przedniego hamulca, światło stopu nożnego. Świetny egzemplarz, powiem Wam szczerze, naprawdę bajka. Zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Mam nadzieję, że już niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, lewa w górę i widzimy się już niedługo.